Z Petrobudowy kładziemy lachę, niech brzękną szkła. Budowniczowie na 102, hej, ciężko się żyje o suchym chlebie, za to nikt grobów nam nie rozgrzebie. Szatkuj dwie zmiany, zimą i latem, wyśpisz się w piachu pod kombinatem. Rąk trzeba wiele, pomników mało, kogoś złamało, lecz życie trwa. Więc niechaj zagrzmi slogan bojowy, inżynierowie z Petrobudowy, kładziemy lachę, niech brzękną szkła. Budowniczowie na 102, hej, choć nie ma w kadzie srebra ani złota, przyda się przecież nasza robota. Dopchamy w końcu w którymś tam roku do wojny. Co to ma być o pokój? Co oszczędzimy, to ktoś ukradnie. Idzie składnie, jakoś się pcha. Więc wykonajmy plan narodowy, inżynierowie Petrobudowy. Kładziemy lachę, niech brzękną szkła. Budowniczowie na 102.